Siema, siema widzu, witam cię bardzo serdecznie. Nie wiem, czy kojarzycie Vito Minecraft. <laughs> No pewnie jak go kojarzycie, to zapewne przez ostatnią dramę, którą miał z 2 lata temu, czyli o tym, że on nagrywa głównie content minecraftowy dla młodszych osób, a jego tytuły to były to, co na przykład widzicie na ekranie, nie? Jakieś takie dziwne rzeczy, nie? Podglądam coś tam Minecraft, no coś, co na pewno nie powinno być skierowane do dzieci i na pewno nie na YouTubie. No i miało to aferę, nie wiem dlaczego, ale nagle znikł po tym, jak się przyznał, że w sumie głupio zrobił. Potem wrócił po roku z jakąś piosenką, to tak średnio zostało odebrane, no i ponownie teraz powraca. Nie zgadniecie, z piosenką. <laughs> Już 2 dni temu wrzucił dokładnie piosenkę, a 2 lata temu był jego ostatni film, więc to taka perspektywa czasu właśnie dla was. Tylko ja nie wiem, co ci wszyscy ludzie, co mają jakąś aferę, mają z tym, że wracają z muzyką. W sensie, no nie wszyscy ludzie, no na przykład, nie wiem, Gargamel tak miał, nie? Tylko Gargamel miał trochę inną skalę afery, bym powiedział. No i mamy faktycznie od Vito Minecraft właśnie tą piosenkę Vito Goofy, tylko że w opisie możemy się dowiedzieć, że można zamówić płytę w przedsprzedaży. <laughs> Chłop normalnie wrócił 2 lata po aferze i wypuszcza płytę. Jeszcze youtuber minecraftowy, no nie spodziewałbym się tego, to na pewno. Z tego, co widzę jego komentarze, tutaj nie ma jakoś tak mega dużo hejtu czy coś, chyba ludzie po prostu zapomnieli. 600, 700, 700 dislike'ów ma. Tak mi pokazuje aplikacja, 10 tysięcy lajków, więc jest bardzo duża ilość osób, z tego, co też widzę po komentarzach, to piszą rzeczy typu zrobiłeś mi dzieciństwo, jak super, że wróciłeś, wróć do Minecrafta. Nawet Palion się znalazł w komentarzach, który pisze, że wrócił. I Tristus też, no to taka ciekawa zlepka ludzi. Ogólnie wtedy jak była ta afera, no to po pierwsze to się dziwnie ten Vito tłumaczył, no bo mówił, że w celach humorystycznych są te jego filmy. <laughs> Typowo, typowo. Potem chyba była narracja, że ludzie go nie rozumieją, a na końcu się zreflektował, że jednak ej, faktycznie, ty, coś jest nie tak. Ja mam wrażenie, że on po prostu jakby stracił wyczucie, co jest okej, a co nie, tak mi się wydaje, no bo ogólnie cały Minecraft YouTube'owy wtedy był zalany tego typu treściami, tylko po prostu on był największym tym Minecraftowym YouTuberem i on to najbardziej robił nadmiernie, no bo u Paliona też mogliśmy tego typu content zobaczyć, że wszyscy są goli na Wojanowicach lub na przykład poglądamy Nuba z dziewczyną na Wojanowicach i tam Wojan też tego typu content robił, tylko że oni to akurat chyba żadnych konsekwencji za to nie ponieśli, po prostu usunęli te miniaturki i tyle, mieli nadzieję, że nikt się nie skapnie, a on tutaj no wrócił po 2 latach, wrócił z piosenką, zreflektował się, no i miejmy nadzieję, no na pewno już tak nie będzie, nie?
<laughs> I jakby nie patrzeć, no Minecraft i tego typu content bardzo dziwnie, to na pewno bardzo dziwnie, tak to ładnie ujmując, ale jakby nie patrzeć, to mamy teraz jednego z większych youtuberów, czyli Czajnika, który jakby specjalnie biusty swoich dziewczyn, które są w tym jego ekipie, powiększa specjalnie do miniaturek, więc no to też jest dziwne, ale przynajmniej ich nie podglądają jak w jakieś takie dziwne sposoby, jak oni to robili Minecrafta. Ale dobra, no zobaczmy, jaka ta piosenka wyszła temu Witowi i czy faktycznie tu jest jakikolwiek, nie wiem, talent, pasja czy coś do muzyki. Osoby, która robiła Minecrafta, a teraz losowo muzykę robi. Może też jakkolwiek się odniesie do tej całej afery czy coś. Ogólnie mi się wydaje, że takiej osobie by chyba lepiej wyszło, jakby po prostu robił content swój stary i tyle. Dobra, ja już wiem, przemyślałem to. Przecież no, wiadomo, że jak jest się starszym i się nagrywa tylko content dla dzieci, gdzie się mówi no na tej zasadzie wyglądają te contenty minecraftowe, no to się nie dziwić, że prędzej czy później ma się tego dość, no i on stwierdził pewnie, że ta drama jest takim dobrym pretekstem, żeby po prostu z tym skończyć. No i teraz chce zostać raperem. Okej. Tylko dla mnie to jest głupie, że on zamiast, nie wiem, zrobić sobie nowy kanał na YouTubie i jakby zacząć od zera po prostu jako raper, żeby ludzie, którzy jakby lubią jego muzykę, go tylko obserwowali, to on wykorzystuje swój stary kanał i przez to pewnie myśli, okej, fajnie, wtedy więcej ludzi kupi płytę, no i pewnie kupi więcej ludzi płytę, ale też więcej ludzi się do ciebie zniechęci prędzej czy później. Jakby mamy tyle przykładów influencerów, którzy poszli w muzykę i to się źle starzało dla nich, na przykład, nie wiem, Czux, <laughs> że jednak w momencie, gdy nie mieszasz tej muzyki wraz z contentem, za który ludzie cię oglądają, no to się źle kończy, no po prostu.
Na mnie baggy jeansy, na niej błyszczy lipstick. Całe życie słyszę, jak mi mówią, jesteś dziwny.
Całe życie ci mówią, że jesteś dziwny. W sumie ja nawet chyba też mówiłem, że to jest dziwne to, co on robił, no. <laughs> Tylko że jest jedna rzecz, jak robisz dziwne rzeczy, a druga rzecz, jak dajesz miniaturki w Minecrafcie seksualizowane pod dzieci, żeby szybciej klikały, nie? To jakby, no jest trochę różnica. Możesz być dziwnym, a możesz być bardzo dziwnym. Z takim tonem, wiesz, taki bardzo dziwny. To ty jesteś z tym tonem bardzo dziwny wtedy.
Czułem się jak Goofy, a nie głupi. Teraz moją młodą przebijamy sufit.
A tutaj ja nie wiem, to jest kolejny jakiś taki typowy youtuber, który śpiewa o tym, jak on to daleko nie zaszedł, jak to wysoko jest, a tak naprawdę, no nie oszukujmy się, no nie ma jakiegoś wielkiego hype'u dookoła tego Vito Minecraft, nie? Jakbym nie zobaczył tego jednego komentarza, że Vito Minecraft powrócił z muzyką, to bym pewnie tego nawet nie zobaczył.
Na mnie baggy jeansy, na niej błyszczy lipstick. Całe życie słyszę, jak mi mówią, jesteś dziwny. Czułem się jak Goofy, a nie głupi. Teraz moją młodą przebijamy sufit.
Wiecie, jak gdzieś tam, nie pamiętam gdzie, chyba w Chinach mają wprowadzać to, że influencerzy muszą mieć jakieś tam certyfikaty czy coś, żeby się wypowiadać na jakieś, nie wiem, tematy polityczne, edukacyjne, zdrowotne i tak dalej, nie? To w Polsce powinni wprowadzić, żeby influencer robił muzykę, to musi mieć jakieś, nie wiem, przynajmniej z parę lekcji śpiewów za sobą czy coś, bo <laughs> to tak specyficznie zawsze brzmi, jak ci influencerzy robią tą muzykę, że to szkoda tych twoich pieniędzy, że robisz ten cały teledysk i tak dalej, twojego czasu.
Goofy, uśmiech mam na buzi. Goofy, trudno mnie nie lubić.
Trudno cię nie lubić? Okej. <laughs> Okay. No, chłop wrócił totalnie zapominając, że ma... Właśnie, widzisz, to jest w tym problem, że on nie zaspamił trochę treściami po tej aferze i przez to, jak on wraca z muzyką, to jest pierwsza rzecz, o której ludzie myślą, nie? Czyli o jego aferze. A przez to, że na przykład taki, nie wiem, Boxdel tak zaspamił contentem w pewnym czasie, jak miał aferę, to ludzie już zapomnieli w ogóle jakby o co chodzi z Boxdelem, jakieś tam wysyłanie rzeczy i tak dalej, w ogóle o tym zapomnieli, więc jakby nie patrzeć, Boxdel miał lepszą taktykę niż jednak Vito. Przecież Boxdel by teraz wrócił nagle z Masnym Benem i zrobił album, to ludzie by totalnie jakby mieli wyrąbane na to, co się wydarzyło kiedyś.
Na mnie bluzy, a nie garnitury. Zawsze niedopasowany do ludzi.
Niedopasowany to chyba byłeś contentem do targetu swojego, no to na pewno. <laughs> A wiecie o tym ogólnie, że on naprawdę myślał, że nic złego nie robi, nie? Jakby podczas tej afery wtedy. Bo ja tak sobie myślę, że przez to, jak on reagował na początku, to pokazywało, że ta jego reakcja naprawdę była taka autentyczna, że on nawet nie wiedział, że coś złego robi. Zgaduję, że dopiero jak jakiś jego znajomy powiedział, ej, ale ty widzisz, jaką masz aferę w internecie? Jakby jak ty reagujesz w ogóle? Ty wiesz o tym, że ty źle robiłeś? No to może wtedy dopiero się zreflektował. Tak obstałem, że tak to wyglądało. Właśnie dlatego fajnie było, nie wiem, weź, o, Arkadiusz, ten z FOMO, weź Vito Minecraft do FOMO. Ja bym chciał zobaczyć tak szczerze jego perspektywę na to wszystko. A nie chłop robi jakąś muzykę o tym, że jestem goofy, nie da się mnie nie lubić. No w ogóle się nie da siebie nie lubić, no.
Za dużo spraw na głowie siedzi mi jak szampon.
Ej, <laughs> on pewnie tu myślał, że jest jakimś Awim czy coś, nie? Wow, ale zrobiłem tą metaforę, że mam tyle spraw na głowie i siedzi mi to na głowie jak szampon. <laughs> Przecież szampon to siedzi na głowie, nie wiem, z 2 minuty i potem spływa po tobie, więc no, <laughs> to tak średnio.
Plany na potem zostawię sobie im blanko. Jak pasi tobie takie życie, dam ci hasło. Zostaw to na później, wszystko pójdzie gładko.
A tutaj chyba mówi, że ma dużo spraw na głowie, że dam ci hasło, jeżeli chcesz moje życie, jeżeli myślisz, że jest fajne i że tutaj ogólnie użalanie się nad sobą, tak? Chyba o to chodzi. A przed chwilą mówił, że przebija sufit. No, coś mi się tu nie łączy.
Wokół tylko moi ludzie, dawno pożegnałem hieny. Każdy tutaj w dobrym moodzie, w GT omijam problemy. Wszystko będzie dobrze, tylko zapnij pas. Wszystko będzie dobrze, Póki mnie masz.
Chyba że to jest właśnie taktyka jego na to, żeby muzyka miała więcej wyświetleń, bo jeżeli żadnego kontentu nie będzie dawał, no to jakkolwiek ludzie będą nim zainteresowani i przez to ta muzyka będzie miała więcej wyświetleń, bo nadal właśnie są ci ludzie, co mówią: uuu, Vito, wróć, o Jezu, zrobiłeś mi dzieciństwo, a potem dorosną i będą mieli takie: ja pierniczę, co ja oglądałem, ty, i on mi zrobił dzieciństwo? <laughs> No nie wiem, ja z perspektywy czasu, jak sobie myślę o jakichś, nie wiem, Stuartach, których oglądałem jako dzieciak, czy... No czemu akurat jego powiedziałem jako pierwszego? No ale content sam w sobie nie był jakiś taki, wiecie, że było właśnie dziwne akcje, typu podglądamy moją, nie wiem, pięciolatek podgląda dziewczynę, coś tam, no to tak.
Zawsze niedopasowany do ludzi. Miałem coś zrobić, ale znowu zapomniałem.
Wow, ale przekaz mocny. Miał coś zrobić, ale znów zapomniał. Ja pierniczę, no. Widać, że 8 miesięcy starał się, żeby ta piosenka jednak hypowała jego cały album. Jeżeli to... Bo ja zgaduję, że się daje tą najlepszą piosenkę, nie? Jak się wypuszcza jakiś album, że te najlepsze piosenki wypuszczasz jako pierwsze, żeby nahypować resztę albumu, czyli pewnie reszta albumu jest gorsza. Więc jeżeli reszta albumu jest gorsza, to ja pozdrawiam bardzo ludzi, co to kupują, nie?
Orbituję gdzieś w kosmosie, krążę wokół planet. Wbijaj na statek, na mój własny spaceship. Polecimy tam razem, było, będzie, no i jest git.
To jednak jest git, czy chcesz oddać hasło? <laughs> Nie wiem, no. Jeszcze teraz sobie przypomniałem, że on w sumie się flexował, że no, wszystko jest spoko w moim GT, że Mercedesie GT, to co... On też chyba miał taki okres, że on wypuszczał losową muzykę i na przykład w jego piosence on się po prostu flexował na swoich tych kidosach, że patrzcie, ile ja mam pieniędzy, rzucał pieniędzmi i pokazywał nowe auto.
Miałem zostać nikim, mamo, wyszedłem na ludzi. Stoi nowa fura, a nie oberwany tłumik.
Mamo, wyszedłem na ludzi? Okej, ja mówię, on totalnie zapomniał jakby co on robił. <laughs> To jest jakbym ja po tym okresie, co wiecie, śmiałem się z dzieci i w ogóle potem zrobił piosenkę, że mamo, pa, wyszedłem na ludzi, patrz na mnie. <laughs> Wiadomo, że totalnie inny przykład, no ale raczej są rzeczy, które z perspektywy czasu ma się takie, ej, kurde, nie jestem dumny z tego, nie? On tutaj śpiewa, że okej, no dobra.
Choć apetyt mam na sukces, to dzisiaj zamawiam Glovo. No bo Vito zawsze będzie sobą.
Ej, nie wiem dlaczego, ale odkąd powiedziałem, żebym go zobaczył na FOMO, to mam straszny taki głód właśnie, żeby go zobaczyć na tym FOMO, nie? <laughs> Ja mam nadzieję, że Arek już do niego napisał albo napisze. A i on nazwał swoją płytę jeszcze Comeback. <laughs> Oj, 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 no dobra, no zobaczymy, co z tego będzie, no czy będzie faktycznie wielki comeback Vito Minecraft, czy nie będzie. I czy historia zatoczy koło, czy nie. Jakby coś wyciąłem jego refreny, no bo nie chciało mi się słuchać tego refrenu dwa razy. Jakby wystarczą mi zwrotki głównie i raz przesłuchać refren, żeby zrozumieć, co tam on mówił. No i w sumie nawet zabawnie. <laughs> Zabawnie. Ciekawe, jak ta historia właśnie się zakończy. A ja się z wami żegnam, no bo kończy się odcinek. Na razie.